O, zatrzymujemy. Zjeżdża pan? Przekroczył pan czas jazdy dziennej. Przekroczył pan czas jazdy ciągłej, bez przerwy. Sprawa zostanie skierowana do sądu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Może pan zrobić drzwi? Dzień dobry, Adam Piecyk.
Dzień dobry.
Panie kierowco, kontrola drogowa. Poproszę prawo jazdy. O, dziękuję. Dowody rejestracyjne ma pan?
Posiadam. Mam.
Poproszę od ciągnika i od naczepy.
Okej.
Wykonuje pan przewóz drogowy?
Tak.
Poproszę również wypis licencji. Czyściutki ten pana samochód.
Musi być. Musi być.
Dobrze.
Wizytówka firmy.
Pięknie. <clears throat> O! Jest pan kierowcą przedsiębiorcą?
Tak.
Dobrze. Czy pan przewozi jakiś ładunek?
Jestem teraz na pusto.
Czyli żadnego dokumentu przewozowego pan nie posiada.
Nie.
Okej. Proszę przekręcić stacyjkę, zrobić wydruk z tachografu.
Okej.
Kontrola nie potrwa długo, jeżeli wszystko będzie w porządku.
Mam nadzieję, bo się śpieszę.
Ok. Jakieś wydruki?
Nie, wszystko legalnie.
Jakieś
Wszystko czyściutko.
tacho czyste?
Wszystko.
O! Teleportował pan się? Skąd pan jedzie?
Z Gdańska.
No ale tutaj nie ma żadnej jazdy na wydruku. Zobacz, macie.
No to nie wiem, może tachograf się zepsuł.
No ale jak się zepsuł?
To elektroniczna rzecz, no mogła się zepsuć, nie?
Panie kierowco, magnes 3 wyłącznik.
Nie mam bladego pojęcia, co tu mogło się stać.
No to dobrze, przeprowadzimy szczegółową chyba kontrolę. Tak mi się wydaje.
Okej.
Ułatwi pan sobie zadanie, gdy powie pan, co się stało, że nie ma rejestracji czasu pracy.
Naprawdę panu nie powiem teraz, może jakaś awaria, nie wiem. Powinno być wszystko w porządku.
Jeszcze ponowię pytanie, magnes czy wyłącznik?
Wszystko powinno być ok.
To dobrze, pobierzemy dane z tachografu.
Proszę
Tak myślę, pójdę po czytnik. Pobierzemy szczegółowe dane z tachografu.
iść po czytnik, a ja pana poproszę, żeby pan wysiadł z ciężarówki.
Okay.
Tu jest...
Co tam jest?
To nie moje.
Magnes.
No nie
Panie
No jak to nie?
moje.
kierowco.
No pewnie, że nie moje.
Na impulsatorze miał pan przyczepiony magnes.
A skąd?
To jest urządzenie niedozwolone, dobrze pan o tym wie.
A skąd?
No niestety. Kontrola szybko się nie skończy i konsekwencje pan będzie musiał ponieść.
Super.
Miała być szybka kontrola, no niestety, nie wiem, czy pan wie o tym, ale to jest przestępstwo.
Okej.
Fałszowanie danych. Za chwilę pana poproszę do radiowozu.
Dobra.
Proszę poczekać w ciężarówce.
Okej.
Panie kierowco, sporządziłem protokół z kontroli. Chciałbym sporządzić protokół z przesłuchania na okoliczność, którą w dniu dzisiejszym zastaliśmy, czyli jazda na magnesie. Jest pan kierowcą przedsiębiorcą, więc ma pan prawo odmowy składania zeznań.
I odmawiam. Nie będę składał żadnych zeznań.
Ma pan takie prawo. Mam protokół z kontroli. Tu są pana dane, dane firmy, ciągnika siodłowego, naczepy, skąd pan jechał, dokąd. Tutaj jest załącznik do protokołu o stwierdzonym naruszeniu, czyli nierejestrowanie czasu pracy pana, wskazań prędkości ze względu na używanie magnesu. Prosiłbym podpisać. Też ma pan prawo odmowy złożenia podpisu.
No i odmawiam. Nie będę nic podpisywał.
Sami wiemy, jak było. Ten magnes sam się nie przykleił.
No może się przykleił, kto to wie.
Stwierdzimy to podczas postępowania administracyjnego. Wyślę do pana zawiadomienie o wszczęciu postępowania. Natomiast jestem też zmuszony powiadomić prokuraturę, gdyż używanie tego magnesu spowodowało, że drogomierz wskazywał 0 km, co jest to przestępstwem. Nie chce pan być przesłuchiwany.
Nie, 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 nie będę żadnych zeznań składał, nic nie będę podpisywał.
Dzisiejsza kontrola na tym się kończy. Wyjaśnimy to podczas postępowania.
No ale możemy wyjaśniać, nie ma żadnego problemu.
Dziękuję. Do zobaczenia.
To mogę odebrać dokumenty?
Tak, może pan odebrać.
Nie, nie miała kiedy jechać. Znalazła się. Lalunia.